Dzisiaj zrobimy historyjkę z Toca Boca. Więc mm, tu jest ich domek. Tak więc przechodźmy do historyjki. Mm. O dobra, dzwonił mój telefon. <clears throat> Dobra. Muszę obudzić córeczkę, bo dzisiaj gdzieś idziemy, idziemy dzisiaj, więc no muszę jeszcze tutaj tak. A nie to jeszcze nie mam odkurzacza, to może tym takim. Tylko ja ją chyba obudzę, bo do teatru mam iść, więc no. Nadia, wstawaj. No co? Jezu. Idziemy dzisiaj do teatru. Zapomniałaś? Nie. No. Nie. No dobrze. A więc ubierz dzisiaj wygodne ubranko, czyli to. Hmm. A nie mogę coś innego? No jak chcesz. A miś mogę się wam zabrać? Dobrze, zabiorę ci. Ja też biorę w jakieś ubranie. O, nawet mam. Ale tu masz piękne ubranka. A to. Jak wrócimy z teatru, to od razu idę ubrania poskładać. Dobrze. W teatrze będziemy coś jeść, to muszę ze sobą zabrać portfel. I chodź. Jesteśmy już, chodź. Ale mnie bolą nogi. Trudno, chodź. Ja będziemy jeszcze tutaj stali. Pół minutki. Jak się nudzi, no to idź już usiądź, a ja nam coś kupię. I weź ze sobą ją. No dobra.
Dzień dobry, ja poproszę pączka. Mhm. Chrupki dwa i soczek. Dziękuję, to tyle. Proszę bardzo, a nie kartą. Proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia, do widzenia. No już jestem, kupiłam ci coś. Lemoniadę, jak chcesz, to możemy iść tam usiąść. Tak, bym bardzo chciała. Kupiłam ci lemoniadę, masz. Dzięki. A dla mnie ich. Jeszcze ci kupiłam ten. Chrupeczki. Jedz smacznego. Chodź. Mniam. No, mniam, mniam. Uwaga, uwaga, za chwilę przedstawienie. Jesteście gotowi? Tak, tak, tak. Dobra, to już idziemy. Dobra, a więc tak, najpierw ty mów. Nie, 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 ty. Idziesz po dziecko. Chyba ja ci ten mikrofon podam. Albo dziewczyny. A możemy być tam i patrzeć. No właśnie, bo tak nudno się nam tu stoi i nie wiadomo co robi. A tak, jeszcze dziewczyny musimy przygotować. Widzicie, ale do czego? No właśnie. Aha, do tego. Jeszcze tylko to, żeby się trzymały guziaki. No i gotowe, teraz tobie takie gotowe. Dobra. Gotowi jesteśmy. Chodźcie, dziewczyny.
No idź. Czekajcie. Przedstawienie już się zaczyna. Czy ktoś jeszcze? Dobrze, ale, ale teraz się zaczyna. Ale dobra, ważne, jak to było. Uuu, uuu, jakieś dziecko. Zabiorę je ze sobą. Złoczyńca uciekł w, w stronę lasu. Aż nagle dobiegł do zamku i pomyślał, żeby tu zostać. Hmm, zostać z małą idealnie w samą porę. Tymczasem się zjawiła niezwykła bohaterka i wiedźma. Ha, ha, ha! Zostaw! Przeklęte dziecko będzie, ale to nie moje. I w ten czas poszła sobie. Wow, jakie dziecko, skąd je znalazłaś? A chodź szybko. I w ten czas to był ich dom. Mogli sobie razem potańczyć zawsze. Oni mieli jak sobie potańczyć. Czy... A zła czarownica nie była aż taka zła. Próbowała sobie latać, ale jej to nie wychodziło. Chciała poskakać, to innym przeszkadzało. Chciała pomagiować, to, to nie mogła.